Siema widzowie, tutaj Mantix_yt i dzisiaj gramy sobie w Terrarię, albo bardziej Tmod Loadera. Zapraszam. Widzowie, dzisiaj gramy sobie na fajnym modzie o nazwie Purely Random Slime Drop. Dobra, zapraszam. Widzowie, robię sobie tutaj postać teraz i chcę sobie, żeby fryzura wyglądała jak slime. I patrzę tak, wygląda idealnie jak slime, to coś na głowie, ale dobra. Nazwę postaci, Slime, Mantix. Dobra, daj Mantix, niech będzie. Nowy, dobra, jakiś nie, zrobię, widzę, zrobiłem takie coś, randomizeria świat. Dlaczego randomizeria świat? Bo mi się nagle skojarzyło z mizerią. Dobra, mały świat se weźmy, chyba losowo. Oczywiście nie będzie z tego serii. O, Crimson nam wybrało, okej. Albo widzę, zróbmy sobie na ekspercie, bo pewnie te slimy będą robiły takie OP item. Mały świat, ziarno parę razy, no i co, lecimy jeszcze raz, nie? Jestem już na świecie, widzowie, i co? Zaczynamy. Stawiajcie oczywiście lajki, suby pod filmem. Rozwijajcie, bo chciałbym też, żeby dobić 1000 subskrypcji do końca tego roku. Może się uda, może nie, nie wierzę w to za bardzo, w ten plan. I mamy pierwszego slime'a i już widać w nim, że coś w nim jest. Jakaś broń lub coś, bo ze slime'ów oczywiście widać, co one mają w środku. I właśnie jestem ciekawy. I mogę zginąć od tego slime'a oczywiście też, bo ja gram na ekspercie. Nie będzie oczywiście z tego też serii, bo to tylko taki troll filmik, jak chcę. Co to jest? Stół warsztatowy z lochu, okej, niepotrzebne mi. Kolejny slime i <laughs> Co jest? Orichalkumowe kowadło ma w środku. Kolejny slime idzie. Wiele tych slime'ów. Widziałem kolejnego slime'a, lubiłem jakiś zwidy. Tak, idzie kolejny. Ty? No ją widzę dobrą chyba. Już mam dwa itemki na starcie. Oj, mogę zginąć. Zginąłem, widzowie. Jak? Jak? Slime. Guide go zabije, może guide go zabije, może. Trochę bije to. Chodźmy, chodźmy jeszcze po tego slime'a szybko, żeby go zabić, bo nie zniknął jeszcze. O, no zniknąłem. O, ma tak dużo HP. Widzowie, zabijam tego slime'a, no on ma ile? 11 HP, już 3 razy od niego zginąłem. Jest, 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 zniknął jeszcze, ma tak mało HP już. Ale proszę, zgin, slime'ie. Jest, co to? Dobra, i potem ja się biłem tyle slime'em. Serio, widzowie, serio. Kolejny slime i strzelam. To są spodnie 100%, to są spodnie mumii. Dobra, widzę, bijemy go. Jak to będą spodnie mumii, to jestem ksiądz. Oficjalnie zostaję ksiądz. Dobra. I nie, jak... Ale jest, dobra, nie wiem jakie spodnie, ale fajne, jakie cool. Dobra, widzowie, pozbierajmy sobie trochę drewna, bo znaczy już mam drewna, nie mam, mam pozbierane, ale chcę zrobić strzały, bo z tymi slime'ami to na pewno będą się bić na daleko, bo czasami będą duże pewne fale ich atakowały, nie? Okej, lecimy, lecimy. O, pustynia, to zrobiłem sobie też armorek. Wbijajcie też na kanał Macio_yt, ma fajny content. Oczywiście z tego też nie będzie serii, bo już mam Powtarzam drugi raz, bo nie, to taki troll odcinek troszkę, po prostu tak wytestować tego moda i pustynia, fajnie. Jest tutaj pustynia w pełnej okazałości, chyba mamy oazę, widzę. Ale gdzie są slime? Slimy, slimy. Czemu nie ma slime'ów? Nie respią się slimy. Ja się najbardziej obawiałem się, że nie będą respiły się, ale jest bird bird. Co to jest? Jakaś kopalnia tu. Nie, no i będę się z tym sępem pół godziny bił. Świetnie. Cave'ik, mogę się schować w cave'ie. Chowam się do cave'u, widzowie. Jesteśmy w cave'ie jakimś, nie, znaczy nie w cave'ie, ale. Jest! Slime i ten chyba ma jakąś ścianę, a to co, bijemy tego slime'a, żeby nam coś wydropiło fajnego z niego. O, żel, moneta, nic fajnego. Ten ma, wiem co, widzowie, ten ma slime. Nie, źle. Ten slime ma, ile slime'ów się teraz respi, widzowie? Ten slime ma obraz, ale tamten slime miał kulkę z corruption, który był light petem i mógłby się mi sprzedać na ten light pet. I chciałbym ogólnie skrzydła dostać, bo na jednej próbie z tego odcinka zginąłem! Widzowie, zróbmy sobie takie coś. Zróbmy sobie głupi łuk. Tak. Zróbmy łuk. To co? Nie mogę więcej zbroi robić? Dobra, to zróbmy sobie chociaż lepsze to. Aj, szkoda. Widzowie, zobaczcie, jaki drippy jestem. P, t, t, r. A co ten slime ma, widzę, bo nie wiem, co to jest. Zabijmy go może. Chodźmy bić. I jesieniowy hełm? Dobra, widzę, zobaczcie teraz nam. P, t, t, r. <gasps> Widzowie, widzowie, wiecie, co mam? Pet, pet, 100% pet. Jak to nie jest pet, to jestem ksiądz. Nie, ja myślę pet, wins, jakiś śmie. Nie, no najgorzej. <gasps> Czemu? Hu, hu. Guide, może ty mi powiesz, może ty mi powiesz. Dobra, chodźmy sobie tutaj zrobić. Szukajmy, może w lewo teraz pójdźmy, żeby pozwiedzać. Może tam zrespią się slime, ale ten cool drip. Wyobraźcie sobie, że tak idziesz do szkoły. Nie no, żartuję. What the hell? Okej, idziemy, idziemy, szukamy slime'ów. Nie ma slime'ów. Jeżeli wam się podobają typu takie odcinki, to zostawiajcie lajki, suby. Bo mi się podobają takie krótkie odcinki. Crimson! Uuu, Crimson. Nie spodziewałem się takiego mocnego zawodnika, zwłaszcza tak blisko. Nie chce mi się tam iść, tam. Ja tam zginę pierwsze co pewnie. Już widzę zasranego przeciwnika. A! Zginąłem od krwawego pełzacza. Dobra, widzowie, weźmy sobie, zróbmy coś takiego, żeby... Nie, zróbmy sobie posąg slajma. Zróbmy posąg slajma. Ten posąg slajma będzie nam dawał szczęście. Zobaczcie na to, widzowie. Zniszczmy sobie tutaj teren. Budujemy posąg slajma. Czekajcie, takie coś. Tak, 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 tak. Dobra, widzowie, to oto jest mój posąg slajma, mi da szczęście. Jak widzicie jakieś podobne, to tak, wiem, że to wygląda inaczej niż normalny slime i to nawet nie przypomina slajma, ale siedźcie cicho, to jest dla mnie posąg, to jest posąg, a i w ogóle, widzowie, pytanie, piszcie, co mam nagrywać, bo ja nie mam co nagrywać w ogóle, nie mam, oprócz serii z Terrarii, ale nie mam co nagrywać też, bo po prostu, nie wiem, nudzi mi się. Chodzimy na Crimson. O kurde, jak czerwono tutaj. Krwo. Jezu, biom.
Może tu będą jakieś slimy, które chcą przyjść i mi dać ludzi. Aj! Nie od niego! Creamer! Creamera, idź stąd! Zginąłem od głupiej creamery. Szkarłatnica to jest po polsku, ja nie mogę. Widzowie, nie wiem, co mam zrobić. Ja nie wiem. Zrzućmy sobie te bomby do podziemi. <gasps> Slime, wysadzamy go! Wysadzamy slime'a? Nie! Po co mi slime'a? Nie! O! Robię karmę. To pewnie przez tego slime'a, ten slime ma grawitację. Jaka ładna lampa pyłu gwiezdnego. Widzowie, zobaczcie na to. Kolejny slime, teraz ja go wysadzę. Leć! Wybomboklatiko! Giń! Jeee, zabiło go to! I co to mam? Ściana super. Jo, zróbmy sobie z tego domek, z tego kartonu. Żołądź. Okej, żołądź. Lecimy, lecimy. Leci, leci. Okej, budujemy tutaj takie coś. Widzowie, slime kolejny atakuje. Atakuje naszą bazę, ale musimy go zabić. Okej, co? Płomienny barwnik. Zobaczcie na to, jak jest płomienny. To jest, ja mogę. Ale ja jestem płomienny, widzowie. To akurat nie jest slime, widzowie, ale na pewno nie będzie slime'em. Jezu, zombie się respią, help me. Zamykamy go w klatce. Nie! Tylko nie Gajda mi zabijaj! Nie zabijaj mi Gajda! Nie! Czemu? Czemu? Widzowie, chowam się do tego kartonu. Budujemy sobie bazę w tym kartonie. Zobaczcie na to. Czekajcie, nie, może nie teraz nie widzicie, ale kosztował mnie 105 tysięcy i to jest złota 44. O kurde, prawie zombiaka zabiła ta gwiazda, serio. Dobra, stawiamy stołek, okej. Robimy sobie drzwi, widzowie, w mój dream mieszkanie. Ile tu ich się respi? Okej. Jest domek, widzowie. Jeżeli wam się podobał odcinek, zostawcie lajka i suba. No i co? Pa, pa!